Dobra. Witamy w kolejnym odcinku naszej serii E-Face. To będzie chyba szesnasty. Tak mi się coś wydaje. Tak, szesnasty. Ludzie, to już szesnasty odcinek.
No.
I co twierdzicie o naszej serii? Mamy piętnastu gorących widzów, których wszystkich serdecznie pozdrawiamy.
Ja, ja, naturlich.
No już nie spamuj niemieckim. Dziad...
Szpaner się zna.
Dziadku, a dlaczego muszę się uczyć niemieckiego? A po to, żebyś znał język wroga, mój wnuczku. Pomogę ci kopać tutaj.
Uhu, uhu.
Jak widzicie, kolejny dzień w kopalni. Hej ho, hej ho. Chyba na dół, czas iść. O, węgiel. Tak, żebym wykopał tego węgla jak cholera.
U.
To na dół trzeba zejść. Another world. Error, error, just as the move.
Chodź tu.
I am. Ale tu ciasno, mam klaustrofobię. Mam iść pier- mam, mam iść pierwszy?
Ola tutaj w... Nie wiem, słyszę po blisko potwory.
Czekaj, cheat? Aha, ludzie, piszcie... Boję się. Ludzie, piszcie nam w komentarzach, czy macie jakieś po pomysły na budowlę. Chwilę, może tu coś jest. Bo ja mam pomysł, może nie tyle co na budowlę, co może być bardzo przydatne, zrobić mob grindera. Takiego. Takiego, jak zrobił C T S G. O, o, plecy!
Co plecy, co plecy?
No wpadł tutaj. Dobra, osłaniasz mnie? Weź miecz do ręki.
No, mam miecz do ręki.
Chyba w ręce. Dobra. Trzy i cztery. Go, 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 go!
Osłaniam ci plecy. Masz mięsko?
Nie. O, lapis lazuli! Nie, to zostaw to żelaznym. O, złoto! To też żelaznym. Hmm.
Nie, nie ma lipy, ja tak tego nie zostawię, ja już robię crafting tabla. O, mam crafting tabla.
Masz tego? Yy, kamień? To zrób piecyk, ja, ja przepalę szybko żelazo.
O tak.
Czekaj, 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 czekaj. Uwaga, odsłaniam cię. Dobra, odsłoniłem cię. Zrób piecyk, a ja szybko przepalę żelazo. I teraz
Ja już przepalam żelazo.
pilnuj mnie.
Pilnujesz mnie? Pilnuj, a nie patrzysz się na piecyk, baranie.
No.
Zaraz nas... Tak, tak, pilnujesz, pilnujesz, kurde, jesteś jak mój pies na warcie.
Pilnuję, pilnuję.
Dawaj mi moje drzewo. Bo miałeś moje patyki na pewno.
Ej, daj też kilofa.
Dzięki za patyki. Kurde, ukradł mi jedenaście...
No spoko.
A nie, deski mam, dobra, nieważne. Ale i tak byś mi ukradł, na pewno. Kilofa chcesz?
Nie, ja idę tutaj lawę znalazłem. Kurde, to jest jeszcze większe.
Ludzie, nie śmiejcie się, bo ja nie wiem, co zrobiłem.
O, ładnie to wygląda. Co zrobiłeś?
Podniosłem i położyłem kilof z powrotem do E Q. Właśnie znalazłem zombie i się wystraszyłem.
Złoto.
No tutaj.
Gdzie ty jesteś? A tutaj.
Tak się zastanawiam, kiedy ten zombie spadnie tutaj. I czy w ogóle spadnie. Co mam zamiar. Dobra, to weź idź do niego do góry, a ja tego. Aha.
Już go zabiłem.
Dobrze.
Tam jest dalej złoto, kameleonie. Wiesz gdzie, tam gdzie jest lawa, nie?
Nie róbcie tego, co ja właśnie teraz robię.
No to dobrze, wiesz.
Nigdy nie kopcie nad sobą.
Tak, to już nie w jednym poradniku było.
O, o! Widzę chętnego do zabawy.
Ale masz mięsko, co?
El puci puci! Dziękuję. Zostaliśmy właśnie hojnie obda- obdarowani. O, patrz. Ściana lawy.
Chodź tu.
A może, a może byś wpadł na to, żeby to tak zakleić?
No to właśnie o tym ci mówię, tutaj jest złoto.
Byle jak.
Już tutaj byłem.
A niech cię.
Przecież zakleiłem dirtem.
Masz wiaderko? Gdzie jest złoto? A, w dół. Dobra.
Bierz złoto, bierz złoto.
To chodź ze mną na dół. Trzy i cztery.
W dół.
Dobra, tu nic nie ma. O, tu się.
A co wy ludzie może na odcinek serii Let's Fun, do której zaprosimy jednego z naszych widzów? Z-
Uuuu. <laughs> Nie, żart.
Wiem, bo mój, tak?
To świetny pomysł.
Nie mów, że ty, że ty to wymyśliłeś, bo nikt nie uwierzy.
Nie.
Wszyscy wiedzą, że... A w ogóle ja nie wiem, jak my się spotkaliśmy, bo taki wspaniały, i- u- tego, inteligentny człowiek jak ja i taka degeneracja jak ty, no w ogóle... To się, to się jakoś nie ima.
No, super, Hubert. Wiem, wiem, widocznie jesteś tak głupi, że nie potrafisz tego zrozumieć. A, spadł. A.
Spadłeś?
A. Świetnie.
<laughs> No co ty? No będzie...
Nie. Ty mnie zabiłeś.
Przecież masz niedaleko dom.
Bierz moje itemy.
<laughs>
Mam to gdzieś. Bierzesz moje itemy i sam se tam kopiesz.
Dobra. Dobra, to ja zrobię cięcie. W takim czasie. W tym czasie.
A ja to, to ja tutaj trochę udoskonalę to.
I zrobię skrzynię. Dobra, jesteśmy z powrotem. Właśnie przeprosiłem kopytko, bo się na mnie obraził, biedny.
Uhu, bardzo się obraziłem.
No tak się obraził, widzicie? Nigdy nie był taki miły dla mnie.
No.
No ja żartuję, tak naprawdę to się cieszył, że go zabiłem. Bo on nie lubi chodzić po jaskiniach.
Tak. Nie, że się boję, wiecie, nie, nie, no, spoko, nie?
Po, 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 po prostu się boi.
Ale wiecie, no. Nie. Nie lubię tego strachu, że zostawię jakiś wartościowy item.
<laughs> Dobra, czekajcie chwilę, ja zrobię kolejne cięcie, bo...
Ty, ty to zrobiłeś już szyb. Nie, co to jest? Drzwi, taka wnęka mała, to coś zrobiłeś?
Czekajcie chwilę, ludzie, zrobię cięcie i... <laughs> No widzieliście sami. Dobra ludzie, jesteśmy z powrotem. Kopytko jest gdzieś. Yy, poszedł na chwilkę. Tak, nagrywam mojego epic, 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 epic faila. Naprawdę epic fail. Bo zgubiłem się. Kręcę się w kółko, wiem gdzie jest wyjście, szukam mojej skrzyni. Kilof pewnie przepadł. Już pewnie nie ma moich itemków, bo ja się tak kręcę z dobre dziesięć minut. Jeśli ktoś wiedział, gdzie to jest, to... Oj, to gratuluję spostrzeżeń, bo naprawdę ja sam się zgubiłem. Ciągle trafiam albo na te schody, tutaj, jeśli to można nazwać schodami. Tu. Idę tu, chodzę, chodzę, tu nie ma nic.
Wchodzę wszędzie, nigdzie nie ma wyjścia. Dalej. Znaczy przejścia dalej. Wyjście to złe słowo. Dobra, jesteśmy, musiałem zrobić cięcie, bo siostra przyszła. Boże święty. Dobra. To jest to, o czym mówiłem. Siostra wchodzi. Dobra. Moim monologiem kończymy ten odcinek. Może wreszcie to znajdę. Więc pożegnam się z wami za kopytka. Więc komentujcie, subskrybujcie i niech kopytko będzie z wami. Czułko.